Witajcie! Mam na imię Natalia i dzisiaj z przyjemnością zaprezentuję Wam dostępne mieszkanie w naszej inwestycji Browarna 12. Zapraszam! Dostępne mieszkanie znajduje się na pierwszym piętrze. Zajrzyjmy do środka. Mieszkanie o powierzchni 98 m2 składa się z dwóch oddzielnych pokoi, sypialni, salonu połączonego z aneksem kuchennym oraz dwóch łazienek. W mieszkaniu przewidziano również dużo wnęk do przechowywania, które mogą posłużyć jako forma zabudowy. W mieszkaniu z pewnością każdy znajdzie przestrzeń dla siebie. Dwie łazienki ułatwią codzienne funkcjonowanie, a przestronny salon z aneksem kuchennym będzie idealnym miejscem do wspólnego spędzenia czasu. Przyjdź, zobacz, zamieszkaj.